Prószyński jest takim naszym konstruktorem, z tym, że jakby przez historię niesłusznie potraktowany. Jego problem polegał na tym, że nie doprowadził biopleografu do produkcji, bo sprawdzianem dla konstruktora jest jednak produkcja, a ten projektor, kameroprojektor, można tak powiedzieć, został w fazie prototypu.
Więc musieliśmy zrekonstruować urządzenie, zrekonstruować taśmę filmową, bo to jest bardzo szczególna taśma, i zrekonstruować film.
Staramy się odtworzyć film, pierwszy polski film fabularny, który powstał w 1902 roku, Powrót Birbanta.
Film tak naprawdę mityczny, ponieważ sam oryginał filmu się nie zachował. Zostały po nim tylko wzmianki. Tak naprawdę ta, na której się wszyscy opierają, to wzmianka z 1938 roku, czyli wspomnienie profesora Lewickiego o tym, że widział ten film na wystawie we Lwowie.
To było o tyle ciekawe doświadczenie, że trzeba było inscenizować tą scenkę na dwusekundowe fragmenty. Czyli jeżeli założymy, że kadr jest statyczny, a kamera się nie poruszyła, no to będzie można je ze sobą zmontować po prostu na zasadzie jump cutów. I to się obroni w konwencji epoki, że ta taśma po prostu czasami przeskoczyła w kamerze, czasami brakowało jakichś klatek.
To jest eksperyment, który w zasadzie nie do końca jest przewidywalny. Jak każdy porządny eksperyment jest zawsze jakimś znakiem zapytania.
Uwaga do ujęcia i akcja!